Cześć, tym razem Dragon Nest. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać najczęściej odwiedzane miejsca, w których boostujemy nasze postacie, czyli expimy właśnie w zależności od jakiego do jakiego levelu. Będzie to pokazane właśnie w przyspieszonych filmikach, więc myślę, że nie będziecie się nudzić i nie będę Was zamulał po prostu głosem. Także zaczynam od pierwszego miejsca. Jest to miejsce no, Mutated Habitat. Ekspimy na nim od pięćdziesiątego do bodajże sześćdziesiątego lub siedemdziesiątego, nie pamiętam dokładnie, ale mi się wydaje, że właśnie jest to taki przedział levelowy właśnie pięćdziesiąt siedemdziesiąt. To zaraz się tam widzimy. A więc już prawie jesteśmy. E, oczywiście udajemy się pierw do miejsca River Wharf, Wharf, tak się chyba to czyta. I potem udajemy się do teleportu Meteor Crash Site Entrance. E, I wchodzimy właśnie do... Mm, jest. Mutation Habitat, no, przepraszam was. Tak. No to zaczynamy.
E, To był właśnie Habitat i teraz dlaczego wam to pokazuję, skoro i tak wszyscy mają teraz osiemdziesiąte levele po tym, co się stało na Dragon Nestie europejskim. Albo może to jest to samo co na S E A, tak? Lub na innych prywatnych serwerach, także może wam się to przyda, lub po prostu ktoś na europejskim Dragon Nestie zaczyna i gra od zera lub tworzy nową postać i nie wie, w co wątpię oczywiście, ale nigdy nic nie wiadomo. Dlatego to się przydaje, bo wiadomo, warto wiedzieć po prostu, gdzie farmić, żeby to szybciej jakoś leciało i w ogóle. Dobra, następnym miejscem będzie Anu Arendel. Udajemy się do tego miejsca z Saint, Saint Heaven. I udajemy się potem do miejsca Forest of the New Moon Entrance. Tak. Teraz już się nie bierze, zawsze się brało to, chociaż mam za duży level i tak bym nie mógł wziąć. Zawsze się brało te misje, na przykład na to. I się brało. Ogólnie tutaj mamy tylko dwa tryby. Nie ma już chaos nawet, gdzie był Abyss i chaos. Dobra. No to lecimy na następną właśnie farmę. Jest ona bodajże od sześćdziesiątego do osiemdziesiątego? Chyba tak, ale nie jestem pewny. W każdym razie po habitacie udajemy się tutaj i farmimy do bólu. Dobra, to zapraszam Was na kolejny szybki filmik.
Nie.
To był właśnie Gold Meadow. E, teraz udajemy się właśnie do ostatniej miejscówki, gdzie wbijamy nasz level cap, farmimy. E, czyli udajemy się do nowej miejscówki, która wbiła wraz z dziewięćdziesiątym level capem. E, do Gate of Boundary, po pierwsze. Jest to nowe miasto, które zostało dodane w właśnie aktualizacji na dziewięćdziesiąty level cap. E, jest tutaj parę nowych questów i ogólnie nowy content związany właśnie z main questami i tak dalej. A następnie, no nie będziemy tutaj brać tego questa, następnie udajemy się do mm, Blue Sand Trading Road. Em, tak, to było tutaj. I Blue Wind Plains. Em, no i tutaj wbijamy do bólu nasz dziewięćdziesiąty level.
A więc to by było na tyle w tym odcinku. Od razu mówię, nie jestem jakiś, jakimś mega wielkim e, znawcą Dragon Nesta, ale pokazałem to na własnym przykładzie. Ja tak expiłem, ja tak farmiłem, ja tak wbijam level capy i myślę, że komuś się to przyda. A w następnych filmikach pokażę może coś więcej. Na razie nie mam pomysłu, co tutaj nagrywać, skoro i tak wszystko tutaj dostaliśmy na gotowe. No pomyślimy. Tym razem czasem ja się z wami żegnam. Cześć.